Józefie, święty o ojcowskich uczuciach. Tak, serce mężczyzny nie zawsze pozwala sobie na objawianie uczuć. Są jakieś stereotypy, że chłopaki nie płaczą, że chłopaki są tacy lub inni. Czasami można utknąć w takich stereotypach gdzieś wyuczonych w przeszłości, w dzieciństwie, w młodości, że ktoś, kto się wzrusza, kto jest uczuciowy, delikatny, to, to nie jest prawdziwym mężczyzną. To wszystko nieprawda. Jezus potrafił być bardzo męski, ale wcale to nie odbierało mu prawa do wrażliwości. Był naturalny. I właśnie sztuka bycia sobą to bycie naturalnym, bycie prawdziwym, bez jakiegoś retuszu, bez jakiegoś udawania kogoś, kim nie jesteśmy i nigdy nie będziemy. Ludzie uciekają od tego, kto zachowuje się sztucznie, kto przybiera jakieś pozy, żeby się przypodobać jakiejś grupie społecznej, jakimś ludziom, kto jakby lansuje jakąś modę, kto jakoś próbuje językiem, zachowaniem pokazać, że jest kimś innym niż jest naprawdę. Bycie sobą jest drogą, prowadzi nas i pozwala nam na to, by, by także wyrażać świat uczuć, emocji, tego, co, co nas dotyka, co nas raduje, co nas boli. Prawdziwy mężczyzna wzrusza się, ma łzy w oczach, ale także potrafi być zdecydowany, męski, konkretny, zabrać zdecydowany głos. Jedno drugiemu nie, nie przeczy i jedno drugiego zupełnie nie wyklucza. Wręcz przeciwnie, to, to wszystko się razem uzupełnia. Jest bardzo prawdziwe. Czujemy, każdy z nas ma takie wyczucie, o coś nie bardzo, jakoś, jakieś to nienaturalne było zachowanie, taki sztuczny gniew albo sztuczna serdeczność, życzliwość. Tymczasem święty Józef uczy nas, żeby być sobą, być naturalnym, mieć ojcowskie uczucia i je wyrażać. Ile nieraz ludzkich dramatów, że ktoś nie wyraził uczuć. Dzieci nieraz mówią, prawda, dziesiątki razy to słyszałem, że mój tato nigdy nie powiedział do mnie, że mnie kocha. Nigdy tego nie powiedział. Mówię, ale może pokazał życiem. Też, ale tak bardzo potrzebowałem, potrzebowałam, żeby tato to powiedział. Że pytanie do mężczyzn, co to jest, że nie potrafimy nieraz powiedzieć kocham cię do swojej żony, do swojego dziecka. W sposób zupełnie naturalny, co nas blokuje.
Rozumiem tą męskość, ale ta tęsknota za usłyszeniem tego może niech pomoże nam nasza tęsknota. Czy chcieliśmy to kiedyś usłyszeć od własnego ojca? Może jesteśmy tymi właśnie ludźmi, którym nikt tego nie powiedział, a bardzo żeśmy na to czekali. I teraz może my też tego nie potrafimy mówić. Oczywiście nie mówi się tego co pięć minut, ale trzeba to mówić. Można to powiedzieć niewiele razy, ale tak zdecydowanie, że ktoś to głęboko przeżyje. Może dzisiaj święty Józef pięknym wezwaniem, ukazywaniu uczuć ojcowskich przypomina nam o tym, że trzeba mówić do tych, których się kocha, że się ich kocha. Józefie Święty, o ojcowskich uczuciach opiekuj się nami.